Opowieści o mało znanych epizodach drugiej wojny światowej czy anegdotki związane z dziejami regionu mieli okazję usłyszeć uczniowie Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Borownie w trakcie spotkania z Cezarym Lisem, historykiem i autorem książek historycznych. Zawitał on do Borowna dzięki zaproszeniu przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Mykanowie.
Zapraszają mnie do szkół przeważnie, przyjeżdżam, bo robię to chętnie, bo uważam, że trzeba z młodzieżą dzielić się tym, trzeba ich zarażać. Może przynajmniej paru się potrafię zarazić tą pasją i zaczną się interesować bardziej historią. I to trzeba by im przekazywać, żeby oni też postarali się szukać e, takich historii.
Takie spotkania jak dzisiejsze są bardzo potrzebne w edukacji młodzieży, dzieci, dlatego że historia regionalna to ta historia nam najbliższa. Ta historia najbardziej trafia do tych młodych ludzi. Są w stanie tę historię po prostu ogarnąć, mówiąc tak, takim potocznym językiem. Ona jest najbliższa, bo ona dotyczy ich miejscowości, ich rodzin, ich ulicy, ich domu często. Także taka historia ma największe szanse na to, żeby po prostu rozbudzić zainteresowanie u tych młodych ludzi i żeby w dalszym życiu po prostu rozwijali jakieś swoje pasje, może właśnie w takim kierunku, jak tutaj nam pan przedstawił podczas swojego wystąpienia.
W swoich publikacjach Cezary Lis często opisuje tragiczne losy mało znanych bohaterów, ponieważ, jak twierdzi, człowiek żyje tak długo, jak długo trwa pamięć o nim. Autor często podkreśla, iż pragnie pisać książki o tematyce historycznej, by przypomnieć heroizm zapomnianych, nieznanych bohaterów lokalnych z małych społeczności.
Padają pytanie, a czy napisał pan o Powstaniu Warszawskim książkę albo o Westerplatte? Ja mówię, nie. A dlaczego? Przecież to były... Ja mówię, dlatego, że już powstało mnóstwo książek na ten temat. O powstaniu ja czytam, interesuję się, tak, bardzo y, ciekawe wydarzenia, ale ja nie mam nic tam do napisania, no bo no to już... I, no, natomiast regionalne historie, tak. To, co jest przechowywane w pamięci ludzi tam mieszkających, a tego nigdy nikt nie opisał.
To są tajemnice, do których coraz trudniej dotrzeć, dlatego że coraz mniej po prostu żyje ludzi, coraz mniejsza ilość ludzi, którzy pamiętają te czasy, także po prostu chwała za to, że są ludzie, którzy zbierają te informacje od tych ludzi, wydają w formie książkowej, a inni po prostu mogą do tego dotrzeć, poczytać, dowiedzieć się czegoś więcej. Często są to historie bardzo nieznane całkowicie, no a bardzo ciekawe.
Cezary Lis urodził się w Dąbrowie Górniczej, związany jest jednak z regionem częstochowskim i radomszczańskim. Zajmuje się historią regionu, skąd pochodzi jego rodzina. W swoim dorobku ma między innymi książki Miejsca, ludzie, wydarzenia, Wojna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć na ziemi częstochowsko-radomszczańskiej, Nieopisana zbrodnia, Sądny dzień w Przyrowie czy Na usługach Gestapo i żandarmerii, agenci, donosiciele, konfidenci.